<laughs> Co? <laughs> Co, co się dzieje? Halo? Okej, chyba teraz... W sumie nikt teraz nie może mnie zabić. Nikt mnie nie zabije. Yeah. Jesteśmy blue. O, o. Rekonektowałem się do gry. I zaczynam lewitować. Dzięki, Hypixel, jakby... Nie, nie wiem, co w tej, nie, nie wiem, co w tej chwili mam zrobić. Śro... A, okej. No to... Chyba będę musiał zliwować. O, juby... A F K idę. Przecież się... Przecież się ruszam! Co jest? O. Okej. Hello, jestem. Okej, jestem, jestem i wszystko jest dobrze. Okej. Hmm.